Teraz będziemy mówili o zdaniach, a konkretnie o zdaniach złożonych. Jeżeli macie określić rodzaj zdania, zawsze, ale to absolutnie zawsze zaczynajcie od orzeczeń, bo może być zdanie długie, a pojedyncze. Ja robiłam zawsze takie, taki sprawdzian, że uprzedzałam uczniów. Będzie długie zdanie pojedyncze, ale jak było dużo przydawek rozbudowanych, to i tak sobie z tym nie radzili. Zawsze wykresy zdań, określanie zdań zaczynamy od szukania orzeczeń, żeby powiedzieć na początku, czy jest to zdanie pojedyncze, czy złożone. Bezokolicznik nie jest orzeczeniem, nie tworzy nam zdania, chyba że jest taka konstrukcja, aby zrobić. Możemy to zamienić, aby zrobił, to jest to samo. Tylko w takim wypadku. A lubię grać, śpiewać, mówić, to nie są kolejne zdania, to nie są kolejne orzeczenia. I teraz, jak rozpoznać zdania, czy zdanie jest podrzędnie, czy współrzędnie złożone? Celowo podkreślam tę końcówkę, bo ona jest troszeczkę problematyczna. I teraz mamy takie trzy zdania, wszystko o graniu i śpiewaniu. No niby wszystko to samo, a każde zdanie jest inne. Śpiewam, kiedy gram. Kiedy gram, śpiewam, śpiewam i gram. I teraz wszystkie są złożone, bo mamy po dwa orzeczenia. Czyli śpiewam, gram, gram, śpiewam, śpiewam, gram. Wszędzie tak samo. I teraz, żeby powiedzieć, czy zdanie, to jest najtrudniejsze. Ale możemy sobie z tym poradzić. Próbujemy zadać pytanie między zdaniami składowymi. Co to znaczy składowe zdania? Najczęściej przecinek, ale coś nam się kończy. Kończymy, śpiewam. Kończy nam się myśl. Zdanie składowe i najlepiej, jeżeli byśmy to zdanie składowe sobie podzielili. Jeszcze tu podkreślam orzeczenia. I teraz to oczywiście zawsze pierwsze zdanie, drugie zdanie. I teraz próbujemy postawić pytanie. Co to znaczy postawić pytanie? Żadne albo co i co, tylko pytanie którejś z części zdania. Czyli kto, co, kogo, czego, przydawka, jaki, który i tak dalej. I teraz próbujemy. Pamiętajcie, musi nam wszystko pasować. W gramatyce musi pasować na słuch. Więc pytanie, śpiewam, zadamy do całego zdania, nie do wyrazu. Czy zadamy pytanie jakieś logiczne do całego zdania śpiewam? Kiedy? Kiedy gram? Więc zadajemy pytanie kiedy, I od razu, ale to jeszcze nie koniec. Czyli wiemy, że jeżeli jest pytanie między zdaniami składowymi, zdanie jest podrzędnie złożone. Ale to nie koniec. Po pierwszym do drugiego. Może być odwrotnie. Próbujemy postawić pytanie po drugim do pierwszego. I teraz mamy taką sytuację. Śpiewam, kiedy? Kiedy gram. Ale pytanie będzie w innym miejscu. Kiedy? Pytanie jest w innym miejscu. To będzie za chwilę bardzo ważne. I teraz trzecie zdanie. Śpiewam i gram. Śpiewam, zdanie składowe. Nasuwa się jakieś pytanie? Żebyśmy odpowiedzieli i gram? Nie damy rady. I co, albo co, i co dalej? Takich pytań nie ma. Jeśli nie udaje nam się zadać pytanie, zdanie jest współrzędnie złożone. Czyli tu mamy dwa zdania, to jest podrzędnie złożone, bo jest pytanie, tu jest pytanie, zdanie podrzędnie złożone, tu nie ma pytania, zdanie współrzędnie złożone. I teraz te pytania też są ważne, żeby powiedzieć, które jest zdanie nadrzędne, a które podrzędne. Bo zdanie podrzędnie złożone składa się ze zdania nadrzędnego i podrzędnego. Tu są dwa sposoby. Można się nauczyć zdanie, przy którym stawiamy pytanie, jest nadrzędne. I druga możliwość, zdanie, które odpowiada na pytanie, jest podrzędne zawsze. Bez względu na to, czy to jest pierwsze, czy drugie. Wydaje mi się, że najprościej będzie taki sposób. Zadajecie pytanie, to odpowiada, od razu piszecie P. P, czyli podrzędne. No jak to podrzędne, no to nadrzędne to. Tutaj przed tym zadaliśmy pytanie, to, od, to zdanie odpowiada na pytanie, więc piszemy od razu P, no a to drugie to N. I wtedy już łatwy jest wykres. W pierwszym zdaniu nadrzędne u góry jedynka, lecimy na dół dwójka, a w drugim zdaniu będzie odwrotnie. Najpierw jest dół, pierwsze zdanie, a później jest nadrzędne zawsze wyżej. I teraz jeszcze y, możemy określić zdanie podrzędne. Jakie ono jest? Jest takie, jakie pytanie. Jaka część zdania? Jaka część zdania odpowiada na pytanie kiedy? Okolicznik. Można sobie dodać okolicznik czasu, więc powiemy o całym zdaniu, że to jest zdanie podrzędnie złożone z podrzędnym okolicznikowym czasu.
No trochę to skomplikowane, ale jak będziemy ćwiczyć, damy radę. Za tydzień będą zdania bardzo rozbudowane i to będzie forma powtórki. Tutaj mamy zdanie współrzędnie złożone, więc na jednym poziomie i tak to wygląda. Tu się już nad niczym nie zastanawiamy. Ale mamy pewien problem z rodzajami zdań współrzędnych w zdaniu współrzędnie złożonym. I teraz mamy takie cztery zdania. Wszystko niby to samo. Gram i śpiewam, gram albo śpiewam, gram, więc śpiewam, gram, ale nie śpiewam. No wszystko o śpiewaniu, wszystko o graniu. Ktoś powie, wszystko to samo. Wszystkie te zdania są inne, chociaż współrzędnie złożone. Skąd wiemy, że współrzędnie złożone? Sprawdzamy tą metodą, o której wcześniej mówiłam. Między zdaniami składowymi, czy możemy postawić pytanie i co? Nie da się. Gram albo co? Też się nie da i tak dalej. Wszystkie są współrzędnie złożone. Ale teraz jak złożone współrzędnie? Wiem, że wielu nauczycieli każe wam się nauczyć nazwy zdania współrzędnie złożonego i spójników. To czasami może być mylące, dlatego że na przykład spójnik A może łączyć takie, takie inne zdania, o których za chwilę będziemy mówić. Lepiej logicznie podejść do tego, jakie są wobec siebie czynności, wobec siebie te zdania. Gram i śpiewam. Mam tako, taki zwyczaj, taką manierę, że jak gram, to zaraz podśpiewuję, więc czynności się łączą. Stąd logiczna nazwa zdania współrzędne łączne. Teraz tutaj gram albo śpiewam, tu się wyklucza, albo to, albo to. Więc logiczna nazwa rozłączne. Tutaj też jedno z drugiego wynika. Gram, więc śpiewam. Stąd nazwa zdania współrzędne wynikowe. Najtrudniejsze jest to ostatnie, bo tu logika troszkę może no, nie, nie, nie być przydatna. I dobrze tu akurat nauczyć się, biorąc pod uwagę spójnik. Gram, ale coś tam nam zgrzyta, ale nie śpiewam. Zdanie podrzędne przeciwstawne. Najczęściej rodzice mówią, używają tego rodzaju zdań.
Dam pieniądze na kino, ale jeżeli coś tam zrobisz, ale musisz to i tamto. I teraz trudne jeszcze są wykresy. Znaczy, wykres pierwszego zdania nie jest trudny. Kropeczki jeden, dwa, zawsze jeden, dwa na tym samym poziomie. Tutaj nie ma kłopotu. Zdania współrzędne zawsze takie są. Ale niestety są tak zwane strzałeczki. W zdaniu łącznym nie ma strzałek. Teraz w zdaniu rozłącznym strzałki są takie dziwne. Nie mają nic wspólnego kompletnie. Wszystko się rozchodzi. Nie ma nic wspólnego. Zdania wynikowe, no tu jakaś logika jest, jedno w drugie wchodzi, a zdania przeciwstawne mają taki wykres. Do siebie dzióbki, jak ja to mówię. I teraz tak, zdania łączne łatwo zapamiętać, nie ma nic. Zdania wynikowe też, jakoś tam, jakaś logika w tych strzałkach jest. Ja nie byłam w stanie bardzo długo zapamiętać rozłącznych i przeciwstawnych. W końcu pomogłam sobie w taki sposób. Zapamiętałam jedno, łatwiej mi było przeciwstawne, jakoś z biegunami, nie wiem z czym sobie skojarzyłam, w każdym razie łatwo, a drugie odwrotnie. Kiedy podawałam ten sposób na strzałki, jak sobie z nimi poradzić swoim uczniom, oni woleli zapamiętać rozłączne. Wielu uczniów. Nie wiem dlaczego tak jest. Więc najlepiej zapamiętać jedno z tych dwóch, a drugie odwrotnie. Na dziś to byłoby wszystko. Następnym razem będziemy już rozkładać na czynniki pierwsze, czyli robić wykresy bardzo, bardzo rozbudowanych zdań złożonych, czyli wielokrotnie złożonych. Ale jeszcze chciałam prosić, żebyście Państwo czy dzieci, jeśli macie jakieś problemy związane z metodą, nie z poprawnością, bo to, to wujek Google, jak mówią, załatwia, z, z metodą dojścia do pewnych y, spraw związanych z gramatyką, to proszę o e-maile na taką nazwę damot, tak jak się słyszy, małą literą, damot małpa op kropka p l. Jeżeli tylko będę mogła pomóc indywidualnie, będę bardzo zadowolona. Do widzenia.